Towarzysze, więc jak już pewnie wiecie, za kilka miesięcy będę ojcem, a to znaczy, że czas dorosnąć, czas wejść do wielkiej polityki, czas się zeszmacić i wzorem Adriana Zandberga czy Sławomira Sierakowskiego trzeba tutaj się uśmiechnąć do Agory, gdyż no, wejście na salony polityczne dla lewicowca to znaczy tutaj podlizywać się Michnikowi. Więc w tym filmiku wyrażam solidarność z Michnikiem, co prawda nie z Adamem, a ze Stefanem Michnikiem, który jest przyrodnim bratem właśnie Adama Michnika i wznoszę hasło: łapy precz od Stefana Michnika, zostawcie go. A kim jest Stefan Michnik? Stefan Michnik jest bohaterem i mówię to już teraz jako nie szczerze, żeby się podlizywać Agorze, no ale tutaj no, ze względu na zasługi, nie wiem, kim Stefan Michnik jest dziś, no ale w latach 50. był sędzią, który zajmował się przestępcami, kryminalistami, żołnierzami wyklętymi, którzy zwalczali, którzy podnosili rękę na władzę ludową. I Stefan Michnik w imieniu właśnie rządu PRL tą rękę podniesioną na władzę ludową odpowiednio karał. Więc Stefan Michnik, rocznik 1929, ma dzisiaj lat 90, żyje w Szwecji od kilkudziesięciu lat. No i od kilku lat PiS i PN próbuje tego Michnika ściągnąć do Polski, aresztować. Wydano właśnie nakaz, europejski nakaz aresztowania. No i tutaj ta sprawa Stefana Michnika ciągnie się od jakiegoś czasu, więc ja tutaj w imieniu swoim, ale mam nadzieję innych towarzyszy, którzy właśnie no, popierają przemiany społeczne, jakie miały w Polsce po 1945 roku, solidaryzuję się właśnie ze Stefanem Michnikiem. Uważam, że działał słusznie, tak należało działać właśnie wobec różnych właśnie takich, no wielu z tych żołnierzy wyklętych, no to no oczywiście, no można tutaj mówić o antysemicie Burym, czy tam, no, Bury to akurat nie lubił prawosławnych, no. Można mówić o faszystowskich kolaborantach z Brygady Świętokrzyskiej i tak skupiać się na różnych szczegółach, no ale ja nie lubię się skupiać na szczegółach, ja mówię, lubię uogólniać, więc dla mnie no wszyscy ci, którzy podnosili rękę przeciwko odrodzonemu państwu polskiemu, przeciwko Polsce Ludowej, no to no, są no, obiektywnie znaleźli się po stronie faszystów właśnie z UPA, faszystów z Werwolfu i Stefan Michnik słusznie ich karał. Więc jeszcze raz, łapy precz od Michnika.